Szanowni Państwo, już od września dwudziestego trzeciego roku biznes i zarządzanie zastąpi podstawy przedsiębiorczości. To nie tylko nowa nazwa przedmiotu, ale przede wszystkim zmiana o charakterze jakościowym. Dzięki niej podczas zajęć lekcyjnych uczniowie będą poznawali i omawiali zagadnienia, które do tej pory nie były obecne w edukacji szkolnej. Szczególny nacisk w ramach biznesu i zarządzania będzie położony na pracę w grupach, business case study oraz rozwijanie kompetencji liderskich. Te zagadnienia to odpowiedź na wyzwania współczesnego świata wynikające między innymi z rozwoju nowych technologii czy przemian społeczno-gospodarczych. Ich obecność w edukacji szkolnej pozwoli młodym ludziom lepiej przygotować się do podjęcia przyszłych roli zawodowych i rozwijać kompetencje określone mianem cztery K, czyli kreatywność, kooperację, komunikację i krytyczne myślenie. Są to kompetencje przyszłości niezbędne do sprawnego funkcjonowania w realiach dwudziestego pierwszego wieku w dynamicznie zmieniającym się świecie. Mam nadzieję, że dzisiejszy kongres umożliwi lepsze poznanie założeń nowego przedmiotu i przybliży praktyczne aspekty związane z jego nauczaniem. Życzę owocnych obrad i przekazuję wszystkim Państwu serdeczne pozdrowienia.